Witajcie w kolorowym i bardzo radosnym przedszkolu lol Surprise. Możecie tutaj spotkać przeróżne bobasy, które bardzo lubią się bawić, tańczyć, śpiewać i uczyć się, ale czasami laleczki lol Surprise Lil Sisters potrafią nieźle nabroić. A dziewczyny, cicho, cicho bądźcie. Grzeczne teraz musimy być. Idzie nasza pani. Ja już jestem grzeczna. Już nie będę broiła. Dzień dobry, dziewczynki. Już jestem. <laughs> Przerwa się skończyła. Czas zacząć naukę. <laughs> Niestety koniec już zabawy. Dziewczynki, <gasps> o rany, co wy jesteście jakieś takie dziwne, przestraszone? Chyba się mnie nie boicie. Nie, proszę pani, my się pani nie boimy. My tylko teraz jesteśmy bardzo, bardzo grzeczne. Co będziemy dzisiaj robić? Świetne pytanie, moja kochana laleczko. Dzisiaj mamy Dzień Przyrodnika, więc będziemy poznawać różne zwierzątka. Wy na pewno, dziewczynki, znacie różne zwierzaki. Ja, proszę pani, znam słonia i żyrafę. Duże zwierzęta z Afryki. E, tam. Ja wolę zwierzaki do tulenia. Małe kotki i małe pieski. Wspaniale! Jestem z was dumna. Bardzo z was mądre dziewczynki. Znacie się świetnie na zwierzakach. A propos małych kotków, to mam tutaj kogoś. Małego, słodkiego kociaczka. lol Surprise Pets. Kociaczek jest taki malutki, że ma nawet ubrane takie ubranko, czerwoną bluzę, aby czasami nie zmarzł. A z drugiej strony... O, kto poznaje? Czy ten ptaszek to był wróbelek? Nie. To przecież był bocian. No co wy, dziewczyny? Kolorowe piórka, wow, i długi ogon, ekstra. I duży dziób, bardzo duży. Przecież wiadomo, że to jest kolorowa papuga. Gratulacje, kochana, brawo dla ciebie. Świetna odpowiedź. Proszę pani, a jak się nazywa duży zwierzak? Kudłaty, w paski, taki, który ma zbzikowane oczy i wielką, wielką paszczę.
<laughs> Brzmi to naprawdę dziwnie, ale wydaje mi się, że takiego zwierzaka nie ma. Nie, na pewno nie. Kochana, widziałaś go w jakiejś książce? Proszę pani, ale ten zwierzak tutaj do nas idzie. O, ja chyba stąd uciekam. Chodź, papuszko, nie zostawaj tutaj sama. Chodź, ja cię obronię. Och, pani chyba nie widzi tego strasznego potwora. Chodź, uciekamy. Nie zostawaj tutaj sama. To już przesada. Dziewczyny znowu sobie stroją jakieś żarty. Dziewczyny znowu myślą, że dam się nabrać. O, o rany, ten potwór naprawdę istnieje. Duże, zbzikowane oczy. O, wielka, gigantyczna paszcza. Futro i do tego paski. A kto to taki? Niech pani ucieka, proszę pani. Ten potwór jest okropny. Dzieciaki, nie bójcie się. Nie musicie uciekać i się chować. Uwaga, uwaga. Przedstawiam wam stworka potworka. Oto zbzikowany Ringo. Ringo może nie wygląda zbyt przyjaźnie, ale zapewniam was, dziewczynki, Ringo jest miłym stworkiem potworkiem i bardzo, bardzo kocha dzieci. Zresztą zaraz same się przekonacie. O, Ringo jest w przedszkolu. Ale super! Dzieciaki, cześć! Cześć, to ja, Ringo. Nie bójcie się mnie. I wy tutaj, na kanale Bajkowo, również się mnie nie bójcie. O rany, mm, jak ja kocham dzieci. Wszystkim przesyłam szalone buziaczki. <laughs> Dziewczyny, widziałyście? To faktycznie zbzikowany stworek potworek. Odwołuję to, co mówiłam. Już się nie boję, Ringo. <laughs> Ringo jest super. Ringo kocha dzieci. I Ringo uwielbia występować <laughs> przed kamerą, aby wszyscy mogli Ringo oglądać. O, szkoda, że jestem taki duży. Mógłbym również bawić się w tym przedszkolu. O, jaka szkoda, proszę pani. Chyba że może znajdzie się dla mnie miejsce. Och, Ringo, możesz nas codziennie odwiedzać. Możesz również się bawić z dziewczynkami, ale no jesteś trochę za duży, Ringo. Chyba się nie zmieścisz w przedszkolu. A, niestety tak myślałem. O, jaka szkoda, jaka szkoda. Ale Ringo coś ma dla pani, dla dzieciaków z przedszkola i dla was, dzieciaki. O, Ringo, a co to takiego? Musisz o tym koniecznie opowiedzieć. No to zatem Ringo ma coś malutkiego, słodziutkiego, idealnego do przytulania. Ringo ma bobaska, mm, słodziutkiego. O, wow, ale super! Będzie nowa koleżanka do zabawy. Hurra! Ojej, będzie już troszeczkę tłoczno u nas w przedszkolu, ale bez problemu, Ringo, przyjmiemy kolejnego bobaska. Dziewczynkę, a nawet chłopca. Moja grupa będzie większa, ale na pewno będzie się tutaj bobasek świetnie bawił. Wow, ale super! A Ringo tak bardzo się cieszy, że z tej okazji zagra na swoim piszczącym języku. A teraz uwaga, o, poczekajcie, zanurkuję tam na dół. O, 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 i, i mam, mam tego bobasa. O, to jest właśnie on. LOL Surprise Lil Sisters. O, niech pani zabierze tę kulkę, bo już nie mogę wytrzymać. No dobrze, już dobrze, Ringo. <laughs> Spokojnie, kuleczka już jest u mnie. Faktycznie, kula LOL Surprise Lil Sisters. Kula z serii trzeciej, żółciutka, a w środku pięć niespodzianek. Na samym końcu będzie nowy bobasek. Gotowi na ten malutki unboxing? Malutki, ponieważ mamy małą kulę LOL Surprise. A Wy, jeszcze mam do Was pytanie, polubiliście Ringo? <laughs> Podoba Wam się ten stworek potworek? Moja śmieszna pacynka, która przyniosła do nas tę niespodziankę. Mamy już pierwszą warstwę prawie ściągniętą. I zobaczmy, czy tam jest jakaś niespodzianka. A, mamy tutaj coś. Rebus. O rany, to chyba jest jakaś trudna zagadka. Kamień, czy też taki duży głaz plus drzwi. I strzałka, aby wyjść. Co tu mamy napisane? Rock out. Takie jest rozwiązanie tego rebusu. Sprawdźmy, co się kryje pod kolejną warstwą. Musimy znaleźć nasze suwaczki i je tutaj, słuchajcie, napocząć jakby. To czasami sprawia mały problem, ale chyba się udało.
O, niespodzianka wyskoczyła. O, nasz bobas będzie mógł zmieniać kolor. A to ciekawe, tylko będziemy potrzebować lodowatej wody. Lepiej takiej z kostkami lodu. Nie, niestety tutaj nie mam takiej wody. Odsłoniła nam się kula w przepięknym, ciemnoróżowym kolorze. I słodki bobasek. I akcesoria. Mamy buciki, okulary, buteleczkę. Tak więc ściągamy ostatnią warstwę. I mamy naszą kulkę. <laughs> Wygląda jak piłka do zabawy. Otwieramy, tadam, tadam, tadam. Trochę jak bombka wygląda. Ile niespodzianek, zobaczcie, ile tutaj rzeczy się zmieściło. Jest ulotka. Tutaj mamy ulotkę we wszystkich językach, tego nie potrzebujemy. To jest fajne. Ulotka kolekcjonerska. Na niej mamy pokazane laleczki z serii trzeciej. Z tej strony bobaski. Nie wszystkie pokazane, bo to jest pierwsza odsłona kuli. A z drugiej strony duże lalki. No, seria trzecia już jakiś czas temu była, kochani, prawda? Więc sporo z tych laleczek już jest na pewno w Waszych kolekcjach. A teraz niespodzianki. Pierwszy woreczek, drugi, trzeci i czwarty. Zacznijmy sobie od tego najmniejszego woreczka. Cóż my tutaj mamy? O, zawieszkę! Zobaczcie. Dzięki niej z naszej kuli możemy zrobić breloczek. Wciskamy tą końcówkę tutaj. I breloczek gotowy. Zobaczcie, do środka coś chowamy i breloczek możemy sobie zawiesić gdzieś. Kolejna saszetka niespodzianka. Tynam, tynam, tynam. Lil Sisters. Coś tam w środku się znajduje. Coś małego na pewno czuję. <gasps> Mikrofon? Ulala, słuchajcie, ja myślałam, że to będą buty. A mikrofon oznacza, że trafiliśmy na jakąś piosenkarkę. Uuu, byłoby super. <laughs> Ciekawe, co ona nam zaśpiewa. Tutaj mamy bobaska, tutaj mamy albo torebkę, albo jakiś inny gadżet. Tutaj mamy... A, czapkę! <laughs> Czapka wygląda w ten oto sposób. Jest to w ogóle, wiecie co, taki chyba beret, bym powiedziała. Beret z daszkiem i tutaj z antenką. Czarno-różowy, do tego mikrofon. Cóż tam będzie w środku za bobas? Uwaga, sprawdzamy. Dziewczynka, czy też może już w trzeciej serii był jakiś chłopiec.
A, dziewczynka! Zobaczcie, jaka słodziutka! O, jak ekstra wygląda! Ma jasne włosy. Widać, że one będą zmieniać kolor na różowy. Fioletowe oczy. Do tego yy, dyduś w buzi, czy też smoczek. Różowe i majteczki. Majteczki są srebrne. Na pewno ta czapka nie będzie pasować na nią. Czapka może służyć do tego, aby przechowywać nam bobasa. A mikrofon, czy on pasuje do ręki? No, mikrofon też jest trochę za duży. Zaglądamy na ulotkę do Rock Klubu i szukamy tutaj naszej laleczki, a jest nią Lil Funky Cutie. Ekstra wygląda dokładnie tak samo, czyli jasne włosy, różowy dyduś, fioletowe oczy. To jest laleczka, słuchajcie, taka z tym znaczkiem. Już Wam mówię, to oznacza laleczkę fancy, czyli bajeczną. Nie jest to taka popularna, nie jest to też rzadka, ale laleczka bajeczna. Zajrzyjmy na drugą stronę. Znowu do Rock Klubu. I tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda jej starsza siostrzyczka. Akurat tej laleczki nie mam w swojej kolekcji. Jest to oczywiście Funky Cutie, też jest laleczką bajeczną. No i jest bardzo podobna do tego bobaska. Witaj, kochany maluszku, w naszym przedszkolu. Mam nadzieję, że spotkasz tutaj prawdziwe przyjaciółki, będziesz się świetnie bawić i z chęcią do nas przychodzić. O, Ringo będzie teraz grać na języku, bo Ringo kocha tego bobasa. Poczekajcie, ja go przytulę. Mm, mój słodki bobasek. Mm, Ringo tak bardzo cię kocha. Ringo będzie się tobą opiekować i Ringo będzie się z tobą bawić. Mm, słodki bobas. O rany, Ringo, przestań, bo ty zaraz zjesz tego bobasa. Uspokój się. Przyprowadź go do przedszkola <laughs> i przestań go w końcu całować. O, dobra, dobra, Ringo już przestaje, ale Ringo nie może się powstrzymać, bo Ringo tak bardzo kocha malutkie dzieci. Ale dobra, Ringo daje bobasa do przedszkola i wróci po niego niedługo i będzie się nim bawić. Pa, pa, dzieciaki, pa, pa. Ojej, Ringo to naprawdę szalony stworek potworek. Mam nadzieję, że Ringo nikogo nie przestraszył. <laughs> Dzieciaki, do usłyszenia w następnym odcinku na kanale Bajkowo. Bądźcie tutaj codziennie wy, wasze rodzeństwo. Zaproście również mamę i tatę do wspólnego oglądania. <laughs> Do usłyszenia. Pa, pa!